Witam serdecznie. Z tej strony Michał. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o, tak jak widzicie, UDIMI i kupowaniu pierwszego ruchu z UDIMI. Czym jest ten ruch? Czym jest ten płatny ruch? No płatny ruch to nic innego jak kupienie usługi, w tym przypadku ruchu, gdzie zostanie ona dostarczona do innych odbiorców, tak, którzy zobaczą waszą, że tak powiem, reklamę, to co chcecie zareklamować. Jak działa UDIMI, tak? Już Wam tłumaczę. Więc najpierw musicie stworzyć, że tak powiem, swój w języku swaps, czyli swap, new swap i tworzycie własną, że tak powiem, wiadomość marketingową, która będzie dostarczana do listy osób. Albo ktoś się tym zainteresuje, albo nie. Oczywiście czym więcej dostarczycie, że tak powiem, klików, czym więcej kupicie klików, tym większa będzie szansa, że ktoś się zarejestruje w waszym programie. Jak to najprościej zrobić? Pokażę Wam przykład. No oczywiście musicie tutaj zrobić, że tak powiem, chwytliwy temat, czyli ktoś, kto się tym zainteresuje, tak? Ja na przykład wkleję, tutaj mam przygotowany temat, o, czyli jak postawić pierwsze swoje kroki, aby zarabiać pieniądze, tak? Oczywiście, jeśli chcecie działać w UDIMI, jest to program anglojęzyczny, jest to target anglojęzyczny, czyli musicie umieć tworzyć maile w języku angielskim, formatować je, no i, że tak powiem, no jak najlepiej tego maila waszego stworzyć, żeby był chwytliwy. Ja teraz zareklamuję swój traffic, tak? Skopiuję sobie tekst, który przygotowałem tutaj. O, mam do trafika. Kopiuj. Wklej. O, już mam. I oczywiście teraz zaczyna się formatowanie, no bo też musicie sobie, prawda, niektóre rzeczy ustawić większą czcionkę na przykład na niektóre rzeczy. Niektóre rzeczy ważniejsze możecie sobie pogrubić.
O. I tu będzie wasz link. Ja sobie ten link trochę inaczej zrobię. Click here and join. O. Pogrubię sobie go. Na pewno sobie powiększę. Na pewno sobie zmienię kolor. No możecie sobie tutaj dowolnie konfigurować. To już jest wasza tutaj. O, i zrobię sobie ten link tutaj pod tym. Będzie dostępny do Traffica. Czyli jak ktoś kliknie, przechodzi na stronę, rejestruje się. No i jak już macie tak utworzonego maila, no oczywiście tutaj jest jeszcze trochę konfiguracja, to już jest wasza, że tak powiem, wasza robota, żeby to dobrze skonfigurować. Ja pokazuję oczywiście przykładowy tekst. Ja ten tekst wziąłem akurat z Traffica. No i jak już macie, to sobie bierzecie save. O, wasz swap został, że tak powiem, czyli ta wiadomość zasejwowana. I teraz bierzecie find sellers, tak? Czyli znajdujecie, że tak powiem, sprzedawcę. Jak znaleźć najlepiej tego sprzedawcę? No najpierw sobie ustawcie tutaj wszędzie any, any, żeby wam wszystkich pokazało. Ja tutaj, jak widzicie, mam już ustawione. No i sobie szukam. Oczywiście tutaj macie, ile kosztuje u każdego sprzedawcy dany klik. Powyżej 50 centów za klik, no to już jest dobra jakość tego klika i polecam tak kupować. Jeszcze jak wejdziecie sobie w danego sprzedawcę, zaraz wejdę. O, na przykład Malika wam pokażę. Tutaj 0,60 centów za jeden klik, no ale on ma dobrą tą listę. Jak sobie w niego wejdziecie, na przykład od niego, on ma tutaj 130 tysięcy zarejestrowanych osób na swoją listę i to jest potwierdzone, prawie 130 tysięcy, jak widzicie. Czyli teraz, aha, jeszcze chciałbym wam tutaj pokazać. No jeśli tutaj ma na przykład Got Sales, czyli dostarczył tą usługę i 33% uzyskało jakąś, że tak powiem, Zwrot usługi, czyli została ona zakupiona przez 33%, no to już jest, że tak powiem, <clears throat> dobry wynik. No oczywiście tutaj niesprzedane 31%, ale powyżej jak się jest 30% ma sprzedanych usług, <clears throat> no to już jest wysoki ten procent. No i jak teraz kupić? Jak widzicie, tutaj wcześniej sobie utworzyłem tego maila, mam już tutaj, no i tutaj ustawiacie sobie, na jaki dzień chcecie sobie kupić. No jak widzicie, musi to być z wyprzedzeniem na tydzień, ponieważ wcześniej on już ma tutaj, dostarcza wcześniej swoje usługi, więc musi to być na kolejny tydzień. Ja zawsze ustawiam albo na czwartek, albo na niedzielę sprzedaż. Więc możecie sobie na przykład nastawić na niedzielę, tak? Na kolejną niedzielę. No i tutaj macie, ile tych klików chcecie kupić. Czy to będzie 50 klików, czy to będzie 100 klików, czy to będzie ponad 100, tak jak widzicie, za lepsze, że tak powiem, lepszy ten ruch. 50 klików kosztuje, tak jak mówiłem wcześniej, no 33-35 dolarów to jest maks. Za 100 klików to jest 62 dolary. No i jak sobie już wybierzecie tego swojego maila, tą swoją reklamę, którą chcecie dostarczyć na listę, którą on tutaj ma właśnie tych 130 osób na liście, które ma, no to te 50 klików będzie przez niego dostarczane no przez jakieś 24 do 48 godzin, to jest maks, tak? Czyli te 50 klików musi być dostarczone i wtedy się kończy, że tak powiem, ta operacja. Co to jest dostarczenie tych 50 klików? No to jest nic innego jak 50 osób z jego listy musi zobaczyć waszą reklamę. A czy już ją, że tak powiem, otworzy ten link i się zarejestruje, no to jest statystyka, tak jak mówię. No czym więcej wyślecie tych klików, tym większe macie szanse, aby ta osoba zobaczyła i zarejestrowała się w waszym programie. Tak to działa. Aha, i tutaj jak sobie już zaznaczycie ten, na przykład tą niedzielę 50 klików, tutaj macie jeszcze filtr. Ja tego nie ustawiam, zostawiam tego tak jak jest. No to sobie, prawda, bierzecie dalej. No i musicie zapłacić za to, tak? Płatność macie poprzez PayPala albo przez kartę kredytową, którą możecie sobie dodać, tak? No i tak jak mówię, no jak zapłacicie, to on to zatwierdza. Jeśli już macie to opłacone, to on to zatwierdza. No i na kolejną niedzielę będzie dostarczał te wasze kliki, tą waszą reklamę.
Potem możecie sobie tutaj wejść w te solo, które kupiliście i przejrzeć całą statystykę, gdzie ta usługa została dostarczona, kto ją zobaczył, z jakiej przeglądarki, jaki jest procent zapisu. Wszystko możecie sobie potem sprawdzić, jak już kupicie te kliki, prawda? Jak zacznie się ta konwersacja. Także możecie sobie to wszystko zobaczyć. No tak, że tak powiem, tutaj musicie pisać te maile sprzedażowe, żeby te maile były zachęcające oczywiście kogoś, aby wstąpił do waszego programu, czy tam waszego produktu, który chcecie sprzedać. No i chyba na tyle. Aha, jak że tak powiem, jak chcecie, jak się ktoś na was zarejestruje, bo oczywiście każdy program ma swój link polecający, więc jak ktoś się na was zarejestruje, to macie oczywiście, jeśli kupi te solo, czyli tą usługę, no to macie jakiś tam procent z skupionego tego solo. Możecie to potem wypłacać na swoje konto PayPal po jakichś 35 dniach od kupna przez tą osobę tych solo. To po 35 dniach pojawi Wam się to oczywiście w Waszym portfelu Money i możecie to potem sobie wypłacić na konto PayPal. Więc też zachęcam do polecania, bo pieniądze są z tego programu. Możecie sobie je przeznaczyć na swój ruch dalszy, kupowanie dalszego ruchu. No i tak działa po prostu płatny ruch. No, kupujecie od danego sprzedawcy, patrzycie, czy jaki ma procent sprzedaży, zastanawiacie się, czy warto od niego kupić, gdzie dostarcza swoje usługi, na jaki rynek, czy jest to rynek Kanada, czy jest to rynek Stanów Zjednoczonych, czy jest to rynek na przykład Australii. Piszecie tego swojego maila z usługą, czy to chcecie reklamować swój tunel, czy to też inną usługę, czy po prostu jakiś konkretny program. No, ustawiacie sobie dzień, tak jak wcześniej powiedziałem, ile chcecie tych klików kupić, płacicie, no i potem macie statystykę, czy ktoś się zarejestruje do Was.
I ile zostało, że tak powiem, dostarczone. Z 50 klików to będziecie mieli u lepszego sprzedawcy jakieś 65 klików dostarczonych, czyli zawsze te 10-15 jest ekstra. Jeśli chcecie się zarejestrować do programu, to zapraszam serdecznie. Link znajdziecie pod filmem na YouTubie. No, zachęcam do działania i testowania, kupowania swojego pierwszego ruchu, zobaczenia, jak to działa. Ja mam pod ten ruch, podpinam cały swój tunel w PLS-ie, więc reklamuję więcej niż jeden biznes, tylko 3 naraz. I cały czas testuję ten system. No, żeby to było efektywne, no to trzeba kupować tych klików około 50-100 na tydzień i wtedy mamy jakiś efekt z tego. Zapraszam serdecznie do rejestracji. Tak jak mówię, link do rejestracji znajdziecie pod filmem niżej. No i do testowania, do kupowania swojego pierwszego ruchu. Powiedzcie, jak Wam poszło, jaką macie statystykę. Zapraszam, Michał Gardowski z tej strony, oczywiście Facebook. Dzięki za dzisiaj, do następnego. Na razie.